Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie prezentującym twarze kandydatów Ruchu Dobrobytu i Pokoju w najbliższych wyborach parlamentarnych. 15 października, przypominam, do 12 października można brać zaświadczenia w gminach o tym, że się chce głosować w innej części kraju. I mamy być może właśnie z takim przypadkiem do czynienia, ponieważ naszym gościem jest pan Wojciech Kazimierz Knast z okręgu numer 37, to jest województwo wielkopolskie. Witam pana, panie Wojciechu.
Witam panie Macieju, witam państwa.
Tu posłużę się mapką. Mamy okręg 37, województwo wielkopolskie. Z 39, czyli poznańskiego, wszyscy się odhaczamy w okręgu 37 na zaświadczenie wtedy, tak? Z 36 kaliskiego, pan mnie w razie czego koryguje, też oczywiście 38, co to jest?
Piła, to jest Piła.
Piła. Też mamy tutaj niedaleko, no z 11 to już nie za bardzo, bo mamy tutaj zarejestrowane listy, z 5 też nie za bardzo, ale czwarty w Kujawsko-Pomorskim śmiało ma do wyboru 37 lub 5. Polecam 5, bo ja tu jestem, proszę Państwa, kandydatem. Pan
Ale ludzi z Mogilna serdecznie zapraszamy w stronę Gniezna.
<laughs> Niezależnie na kogo Państwo zagłosujecie, to będzie nasz kandydat, jeżeli zagłosujecie na Ruch Dobrobytu i Pokoju. Pan Wojciech jest pod skromnym 13 numerem w okręgu 37.
Zgadza się?
Panie Wojciechu, proszę coś o sobie opowiedzieć. Ludzie muszą być przekonani, gdy wybiorą właśnie pana kandydaturę i będą chcieli, żeby pan ich reprezentował w Sejmie.
Oczywiście. Wspomniał pan na początku, że mam numer 13. To prawda. Jeżeli chodzi o numer 13, jest to ostatni numer na liście. Bardzo piękna jest to liczba. Ja uważam ją za szczęśliwą. Co tutaj jeszcze?
Wielu tak uważa, tak. No, w Polsce rozpowszechniona jest też numerologia tak zwana, tak?
Tak, zgadza się.
Dobrze, proszę pana, niech mi pan powie, a zawodowo, czym się pan zajmuje? Wiem, że jest pan studentem, tak? Czego pan...
Tak, z tym, że to nie jest mój zawód wykonywany, nie studiuję w formie dziennej, studiuję zaocznie w Gnieźnie, tutaj w mojej lokalnej.
No nie wszyscy mogą sobie pozwolić na komfort studiowania.
Oczywiście. Dodatkowo codziennie pracuję jako nocny kierowca, jestem kurierem, więcej tutaj szczegółów nie dodam, ale za dnia jestem również koordynatorem tutaj naszego okręgu konińskiego z Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Tak więc naprawdę działam na dwa etaty.
I proszę Państwa, tylko ten etat koordynatora jest etatem oczywiście społecznym i ja bym chciał tu Państwu zarekomendować postać pana Wojciecha, bo w okręgu 37, gdzie zebraliśmy dostateczną ilość podpisów, to właśnie jest zasługa koordynatora i pan Wojciech, z którym byłem.
Ale nie tylko, przepraszam, nie tylko moja zasługa. Ja odegrałem oczywiście w tym pewną rolę, ale to jest zasługa nas wszystkich, osób, które zbierały podpisy i zadeklarowały chęć poparcia nas, abyśmy mogli utworzyć listę i wystartować w wyborach zbliżających się parlamentarnych.
Tak, oczywiście, ale gdyby pan chciał, to by pan mógł doprowadzić do takiej sytuacji, że tych podpisów byśmy nie zebrali w 37, prawda?
Przyznam rację, aczkolwiek jeżeli o moją tutaj osobę skromną chodzi, to jeżeli chodzi o postulaty Ruchu Dobrobytu i Pokoju, tutaj wymawiane w programie Musisz to wiedzieć, ja się z nimi zgadzam. Mój szef w zeszłym roku pokazał mi możliwość wyjścia ze strefy komfortu i nakierował mnie, żeby jednak odstąpić od Netflixa, odstąpić od normalnego dnia codziennego, żeby móc coś zrobić.
Żeby zaangażować się w sprawy społeczne, tak?
Między innymi on chciał to wykorzystać w...
Może pan się teraz podlizuje swojemu szefowi tym, co pan mówi.
Chylę jemu czoła, dziękuję, że pokazał mi tę drogę. To nie jest ta forma.
Myślałem, że pan odpowie, że to był pana były szef, bo słyszałem, że to był pana były szef.
Poproszę następne pytanie.
Tak, nie, tu akurat troszkę się nie zrozumieliśmy, ale chodzi o to, że pan Wojciech nie komplementuje swojego aktualnego szefa, tylko poprzedniego, a nie musi, prawda? To dlatego tym większa pana chwała.
To prawda, jeżeli mogę dodać, łączę jedną i drugą funkcję, którą wykonuję w ciągu dnia, w ciągu doby, bo w nocy pracuję, zarabiam tak jak każdy wyborca na chleb, za dnia poświęcam się ku temu, żeby wyborcy, żeby Komitet Wyborczy Wyborców miał swoich przedstawicieli i żeby można było wystartować w wyborach parlamentarnych.
Co prawda ma pan, z mojego punktu widzenia, pan wybaczy, zaledwie 28 lat, ale być może już pan może ocenić, jak się od czasu, kiedy już pan jest mężczyzną, a nie chłopcem, zmieniała sytuacja w kraju.
To się zgadza.
Czy widzi pan przez te 10 lat rosnącą presję na obywateli, przedsiębiorców, zwykłych obywateli? Czy już z pana perspektywy widać tę rosnącą presję?
Tak
Coraz mniej czasu dla siebie, coraz więcej podatków, coraz więcej obowiązków, których nawet nie musielibyśmy robić.
jak wspomniałem już przed chwilką, ja się tym rok temu, 2 lata temu kompletnie nie zajmowałem, ponieważ nie chciałem tego widzieć. Żyłem sobie spokojnie i było mi z tym dobrze, chociaż z racji tej, że Mieliśmy czasy COVID-u, mamy za wschodnią granicą sytuację taką, jaką mamy. Ja się zacząłem zastanawiać, czy nas też to nie dotknie. Dzisiaj mam realny wpływ na to, jako wyborca, jako zwykły człowiek, jako kierowca, na to, żeby móc temu zaprzestać, żeby to zmienić. Nie bez przyczyny ugrupowanie, w którym jestem, ma w sobie nazwę pokój, czyli jest to sztandarowe założenie, żeby nam się żyło dobrze, spokojnie, w dobrobycie.
Jako już prawie absolwent kierunku logistyka transportu, czy wykorzystywał pan jako koordynator w okręgu 37 wiedzę nabytą na studiach?
Tego jeszcze nie wiadomo. <laughs> Oczywiście, jak najbardziej. Ta wiedza mi się przydała do funkcji, którą dzisiaj pełnię. Bez tego na pewno nie mógłbym wykonywać 5 rzeczy naraz, chociaż ja wiem, że jest to ciężkie do realizowania.
Czyli skończy pan te studia, bo dobrze pan zrobił swoją robotę, opierając się na wiedzy nabytej na uczelni. A niech pan powie,
Mam nadzieję, że ludzie z uczelni też to będą oglądać. <laughs>
no ma pan moją rekomendację na piątkę. Nie wiem, czy teraz jest jeszcze ten system ocen, tak?
Jest, tak.
To tu jest ewidentna piątka. Niech mi pan powie, jak pan rozumie postulaty, ideały ruchu dobrobytu i pokoju? Co to dla pana oznacza?
Ideały ruchu dobrobytu i pokoju.
Może
Sztandarową opcją jest tani woda, prąd i gaz. Widzimy na przestrzeni ostatnich lat, od czasów pandemii, jak nasz komfort życia się zmienił. Jesteśmy szkalowani, mamy coraz mniejsze możliwości. Zapytam serdecznie widzów w komentarzach, z chęcią później przejrzę sekcję. Gdzie byliście na wakacjach dzisiaj, a kiedy byliście, gdzie byliście na wakacjach 2 lata temu bądź 5 lat temu? Czy ta sytuacja się czasem nie zmieniła? Czy nie widzicie różnicy między dniem dzisiejszym a tym, co było kiedyś?
i to w tak krótkim czasie, prawda? Bo tego typu zmiany, o których pan mówi, że mamy coraz mniej pieniędzy na rozrywkę, że tak powiem, takie procesy trwają często dekadę, a u nas to w ciągu 2-3 lat nastąpiło.
To prawda. Mamy coraz więcej pieniędzy na rachunki. Zgadza się, zgadza się. Tak więc my jesteśmy realną szansą na to, żeby to zmienić. Żebyśmy mieli ten dobrobyt zachowany i żebyśmy żyli spokojnie.
A ten drugi człon naszego programu w skrócie, czyli nazwy naszego Komitetu Ruch Dobrobytu i Pokoju, czyli chodzi o pokój. Jak pan to rozumie? Do czego pan by dążył jako przyszły poseł?
Ja może pozwolę sobie nawiązać taką anegdotę, że jak matka Teresa z Kalkuty była zaproszona do ruchu antywojennego, to ona powiedziała: nie dziękuję, dopiero powiem tak, jeżeli zaprosicie mnie do ruchu pokojowego. To są blisko znaczne słowa, ale nie mają ze sobą wiele wspólnego.
Brawo, nie wiedziałem o tej sytuacji.
Matką Teresą się tak nie interesowałem.
Mam 28 lat, zaznaczę, przepraszam, doświadczenia też wielkiego.
Jasne, jasne. A co pan myśli na temat planów modernizacji polskiej armii? Wydawałoby się to coś sensownego, prawda?
Tak, z tym, że wziąć pod uwagę inne kraje, czy też prą do tego, żeby się zbroić, no to zobaczymy, że jesteśmy na ten moment przy ówczesnej władzy jedynym krajem w Europie, który do tego dąży. Oczywiście kiedyś robiła to też Ukraina. Widzimy, jak oni skończyli.
Tak, brawo. Tam też był ten ambitny plan modernizacji i rozbudowy armii.
Zgadza się. Czy Francja to robi dzisiaj? Czy Anglia z Wielką Brytanią?
Nie.
Nie sądzę. Państwo też możecie prześledzić.
Nie, wręcz nie, wręcz nie, wręcz nie.
Nie robią tego.
Ja tu tylko dodam, możecie sobie Państwo sprawdzić, wujek Google nam te informacje szybko odnajdzie, albo ChatGPT teraz bardzo popularny.
Nie korzystam, wiem, że jest.
Mamy dwukrotnie większą armię jako Polska od francuskiej. Przypominam, że Francja wykorzystuje armię na terytorium wielu krajów i taką samą jak Wielka Brytania, imperialna Wielka Brytania, a te dwa kraje chyba mają po 60 milionów obywateli. To my już mamy...
Zgadza się. Niemcy mają jeszcze więcej, ale też nie mają tak dużej armii.
Zgadza się, więc no, do którego poziomu będziemy ją modernizować? Czy do tego, aż rzeczywiście przestraszymy śmiertelnie naszego nuklearnego sąsiada? Chyba niektórym o to chodzi.
No właśnie trzeba sobie zdać sprawę z tego, że nasz sąsiad ma broń nuklearną. Jeżeli chodzi o wojnę konwencjonalną, czyli na płaszczyźnie teren, czołg, to są dwie różne sprawy. Czy my chcemy? Ja osobiście nie. Ja reprezentuję wyborców, nas, ludzi, którzy kiedyś mogą się obudzić w rzeczywistości, gdzie jeżeli władza się nie zmieni, zostaniemy wysłani na front. Bo ja też jestem zwykłym obywatelem, też zwykłym pracownikiem, żaden rasowy ze mnie polityk.
No wie pan, wystarczy tylko być normalnym, żeby być już wybitnym politykiem. Ja bym tę sytuację z kuszeniem nas do rozbudowy, modernizacji polskiej armii porównał do czegoś, co ostatnio oglądałem w mediach amerykańskich. Policja amerykańska dostała wezwanie, że gdzieś tam szwenda się jakiś osobnik. No i na patrol przyjechała policjantka. Tam nieistotne, że ciemnoskórna, nieważne. Kobieta wątła, gdy ten napastnik zauważył, że Że ona jest słaba, zaczął tam do niej hulać, ona go tam prosiła słownie, on jakoś tak jeszcze bardziej się do niej rwał i w pewnym momencie, jak ona wyciągnęła paralizator, no to chyba jeszcze bardziej to go wkurzyło, no to w końcu wyciągnęła pistolet i go zastrzeliła. Nie przeżył, nie przeżył. No i taka sama sytuacja wydaje się być między Rosją a Polską tworzona. Jak będziemy silni, to damy radę, tak? To już nawet są plany dzielenia Rosji, plany dzielenia Rosji.
Jest ta narracja słyszana, zgadza się.
No to Rosja ma ten pistolet, tak? Jak ta policjantka.
Zgadza się.
Zawsze może go użyć, czyli broń nuklearna i nas po prostu nie ma.
Ale czy jest to nam potrzebne? Przepraszam, pan jest redaktorem, ja zadałem pytanie, czy nam jest to potrzebne?
No właśnie, nie jest nam to potrzebne i mam nadzieję, że pan podziela też to zdanie.
Oczywiście.
Poza tym statystyki są nieubłagane. Jeżeli jest wydatek na zbrojenia powyżej 2% PKB, my już dochodzimy do 4%, to znaczy, że gospodarka leży wtedy takiego kraju.
Plan Konfederacji, ostatnio pan Mentzen się wypowiedział, że 150 ponad miliardów złotych trzeba przeznaczyć na militaryzację kraju, a reszta nie jest ważna. To są słowa zastanawiające. Ja bym nie podpisuję się w ogóle w żaden sposób pod tymi słowami.
Gdybyśmy byli złośliwi i głupi, to byśmy nawet mogli wtórować panu Mentzenowi na przykład zakaz sprzedaży piwa wtedy nie jest ważny, tak?
Ja tutaj...
Bo pan Mentzen powiedział, likwidujemy, panie Sławku, możliwość sprzedaży piwa.
No nic nie jest potrzebne wtedy.
I ciekawe, czy wtedy by pan miał takie zdanie, że może pieniędzy nie starczyć na cokolwiek, byleby na armię pieniądze były. No to zlikwidujmy najpierw sprzedaż piwa i zakażmy działalności biur rachunkowych, które pan Mentzen nazywa kancelariami.
Na przykład. A 150 miliardów względem budżetu zaplanowanego na 2024 rok przez pana Morawieckiego, czyli zadłużenie kraju na 170 miliardów, czy to złotych, czy euro, to jest chyba mało istotne, to jest niebagatela kwota. Czy to będzie euro, czy złotówka, te miliardy to jest naprawdę dużo pieniędzy.
Znaczy oni już chyba podbijają pod 300, łącznie z długami i innymi sytuacjami.
Tak, tylko że to się kumuluje z poprzednimi latami.
Mhm. Jest też takie ryzyko, że tak zadłużony kraj, gdy będzie postawiony w obliczu spłaty odsetek, może dostać prolongatę spłaty odsetek w zamian za, i tu już można sobie dopowiedzieć za co, w zamian za na przykład wpuszczenie jakiegoś kapitału do branży, w której jeszcze zarabiamy, tak? I wtedy stanie się to w sposób niewidzialny dla nas, że nagle się okaże, że odpowiednie instytucje, sanepidy, pichy, pipy, urzędy skarbowe wytrzebią naszych przedsiębiorców, bo trzeba będzie normy zwiększać, a ten kapitał to sobie po prostu wjeżdża.
Tak, to się wiąże z...
W zamian rząd nami pomiatający dostanie prolongatę spłaty zadłużenia. Proszę Państwa, to zadłużenie które nad nami wisi, to jest nasz wielki problem. My nie powinniśmy mieć w ogóle takiego długu, bo naprawdę potencjałem zmniejszającym się coraz, coraz bardziej potencjałem naszego kraju nie będziemy w stanie obsłużyć niedługo odsetek.
Ruch Dobrobytu i Pokoju z chęcią sprawdzi te wszystkie umowy na kredyty, które zostały zawarte. Przypatrzymy się ze sztabem prawników, czy to jest zgodne z prawem, czy też nie. I na przykładzie prezydenta ówczesnego w Ekwadorze tak też postąpimy i zniwelujemy. Będą one nieważne, unieważnimy te umowy i te zadłużenie, które dzisiaj ciąży nie tylko na nas, my tego nie widzimy oczywiście, ale jak będzie za kilka, kilkanaście lat sytuacja u nas podobna do Wenezueli, to wtedy to odczujemy.
Tak.
Dzisiaj jeszcze żyje nam się dobrze, możemy być we własnej strefie komfortu, nie musimy z niej jeszcze wyjść. Zrobiłem to rok temu, nie żałuję.
Tak, bo to pewnie była odpowiedź na te wszystkie argumenty, że no przecież nic nie dacie rady zrobić, bo jest takie zadłużenie, że już to już musi tak być. Wcale nie musi tak być. Tutaj pan Wojciech bardzo dobrze powiedział, są kraje, które udowodniły, że kredyty zaciągane przez poprzednie rządy były kredytami toksycznymi i instytucje międzynarodowe aprobowały.
Zgadzam się z panem, panie Macieju. Dlatego my, jako Ruch Dobrobytu i Pokoju, będziemy dążyć do tego, żeby te umowy unieważnić i żeby nasi potomkowie, mam nadzieję, że też takich będę miał, nie będą obciążeni długiem moim, moich rodziców, że im też będzie się żyło w dostatku.
Okej, panie Wojciechu, bardzo panu dziękuję. Ja pana Wojciecha rekomenduję państwu w okręgu 37.
Numer 13 na liście.
Jeżeli chodzi o głosowanie, zdał nas też, widać, że śledzi wydarzenia, wyciąga odpowiednie wnioski. Proszę państwa, te rzeczy, które słyszycie, czy w programie Musisz to wiedzieć, czy od naszych kandydatów gdzieś tam na spotkaniach, to są rzeczy unikalne, to są argumenty unikalne. Naprawdę, uwierzcie mi, nie ma drugiej takiej organizacji, komitetu w tych wyborach, która by Państwu takie gwarancje dawała dobrobytu i pokoju. A nawet jeżeli któryś z kandydatów czy któryś z komitetów coś tam obiecuje, proszę Państwa, zajrzyjcie w ich programy. Co innego mówią, a co innego jest napisane w programach. To już wielokrotnie sprawdziłem.
Ja na sam koniec pozwolę sobie jeszcze dodać, że my jako Okręg 37 jesteśmy faktycznie jedynym zarejestrowanym w Wielkopolsce, ale warto też zauważyć, że w 37 okręgu są dwa okręgi senackie i mamy przedstawiciela jako Ruch Dobrobytu i Pokoju, senatora, kandydata na senatora.
Dawid Krzysztof Przybylski jest naszym przedstawicielem i on też bierze udział w wyborach.
W okręgu 92.
To jest okręg 92.
Ja przypomnę, jakie powiaty wchodzą w skład okręgu 92, gdzie pan Dawid jest naszym kandydatem. To jest, może pan też mi pomoże, Śremski, tak, powiat, Średzki, to jest od Środy Wielkopolskiej,
Zgadza się. Mhm.
Wrzesiński, Słupecki i Gnieźnieński, bo Gniazdo jest...
Dokładnie, w tych 5 powiatach będzie kandydował, będzie na listach pan Dawid Przybylski.
A pan... Więc jeżeli jesteście Państwo z tych powiatów, no to możecie tam na naszego kandydata głosować do Senatu, ale jeżeli jesteście z powiatów okolicznych, no to też do tych powiatów, które wymieniliśmy. A jeżeli chodzi o pana Wojciecha Kazimierza Knasta, czyli okręg 37, to są powiaty, to powinien pan na pamięć znać, tak?
Oczywiście, no jako koordynator zajmuję się tym na co dzień. Jest to powiat śremski z miastem stołecznym Śrem. Jest to powiat też średzki ze Środą Wielkopolską, wrzesiński powiat z Wrześnią, słupecki ze Słupcą, gnieźnieński z miastem Gniezno. Dodatkowo jest to też okręg 93, czyli Konin, miasto Konin i powiat koniński, powiat turecki i powiat kolski.
Tak, tak, zgadza się. No to tyle na dziś. Następni kandydaci i ich prezentacja niebawem. Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Wojciechu.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Macieju za zaproszenie.
Podwójnie Panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.